Marian!
Marian! Gdzie jesteś, kurwa?
Łajzo!
Może tu?
Maryś!
Dzisiaj my stawiamy.
Ale tu ewidentnie chlał wczoraj, nie?
Gdzieś kurwa to było, tu nawet palił gumę, patrzcie to.
Ale to jest chyba ta melina.
Znak Mariana jest.
No. Tutaj ewidentnie Marian palił się.
Jest, tu był Marian.
Tu był Marian.
Ej, tam leżał.
Jest śpiwór.
Halo Marian!
Wstawaj, łajzo! Tak, to...
Jest jego ulubiony kocyk.
Tak, jego śpiwory ulubione.
Marian! A tam ma stolik, patrz.
A tam ma stoliczek.
No, tam ma stoliczek.
Może jest na piętrze.
Ale trzeba poszukać.
Maryś! Żeby się kurwa nie zgubić.
Mamy flaszkę, wychodź.
Marian!
Kurwa, no, to za łajzo. Wiem, gdzie robi kupa, to może tam jeszcze być.
To są schody.
Tam są schody, a tam może być ten, tam pewnie ma ten salon. Będzie większy pewnie.
No gdzieś tu musi mieć jadalnię, nie?
O kurwa, tu ma nawet wyjebane do pokoju od razu przejście.
Przebudówkę co robi, to nie.
Maryś!
Marian!
No tu ma kuchnię, tu.
O, tutaj obiady gotuje. Tu kuchnia.
O, tu jest kuchnia Mariana. No.
Zobacz.
Ale kurwa se żyje tutaj panisko.
Zobacz, czy jeszcze ciepłe.
No, jeszcze kurwa jakieś zeszyty ma.
Zeszyty na pewno pisze.
Tu są jego notatki.
Złote myśli. Przeczytaj, co tam może być. Złote myśli Mariana.
Jak wchodzić w zakręty?
Jak?
Nie, to nie to.
Jak kurwa skręcasz w lewo, walisz w lewo, stop.
Komendy na motocyklu.
Dawaj, cicho.
Można, można.
Albo...
Jedziemy. Kurwa mać, Marian. Kurwa komandos.
To są komendy do wody. Dwie wody. Jedna woda.
A tu jest, że już pizga.
Nalewaj.
Pa zajebie, co u ciebie.
Tu masz, patrz, tak. To nie wiem, może tak.
Tu się trzyma za brodę, to znaczy, że myśli.
Kurwa ten Marian.
Kurde, nie ma Mariana. Chyba przyjdziemy wieczorem.
Ale był.
O je, tak, są ślady, był Marian. Tam leży, patrz.
Na bogato.
Był Marian. Było innego chyba. Ale było tu zajebiste ujęcie, jakbyś ja no to tam.
A to czym jest?
Co?
Jakbyś miał prosto, to tak.
No ale nie, no nie. Jakbyś podjechał po schodach, to by było chuj, nie? To by podjechał.
To chyba są całe jego włości. Może być wszędzie.
No ciężko będzie, ale postaramy się go znaleźć.